Skończyliśmy kolejny, dziewiąty konkurs prezentacji gwary warmińskiej „Po naszamu, po warnijsku”. Z roku na rok poziom tego konkursu jest coraz to wyższy. Uczestnicy są świetni. Aż strach, że przerosną swoich mistrzów. Niedługo będą lepiej godać po warnijsku niż może i my. I chwała im za to, że chce im się, że mają czas, że znajdują ten czas na konkurs, na przygotowania do niego, na warsztaty.
Wrażenie niebywałe, bo nie spodziewałam się, że mogą być tak dobrze przygotowane. Ja oczywiście patrzyłam tutaj z punktu widzenia osoby, która nigdy nie była użytkowniczką <laughs> gwary warmińskiej, tylko znałam ją z różnych tekstów zapisanych dawniej. Dbałość tych dzieci i, co jest ważne, zrozumienie tego, co mówiły. Tu jest też duża rola osób, które je przygotowywały.
Gwara ma inną specyfikę. Tej trudno się jest nauczyć. Jeżeli się nie urodziliśmy w rodzinie warmińskiej, gdzie mówiono w gwarze, to bardzo ciężko nam wejść w akcentowanie i w ten sposób mówienia, który jest mową potoczną, a nie jest mową sceniczną. My za to przygotowujemy dzieciaki do prezentacji scenicznej tej gwary i to troszeczkę już inny etap. Co jest najważniejsze w tym przygotowaniu scenicznym? Wyrażenie osobowości danego uczestnika, wydobycie emocji, które mieszkają w nich, to, o czym mówią i co chcą przekazać publiczności.
To bardzo ciekawy sposób na to, by pokazać, jak jesteśmy odrębni, a jednocześnie jaką stanowimy jedność, że polszczyzna jest tak zróżnicowana i w tym zróżnicowaniu jest piękno.
Pokolenie moich dziadków mówiło, że gwara warmińska przemija, że ona już odchodzi. I rzeczywiście ona tutaj na Warmii praktycznie zanikła. Dziś doświadczamy ciekawego momentu w historii tej mowy, bo młodzi ludzie przychodzą na warsztaty, chcą poznawać ten dialekt, chcą poznawać warmińskie gawędy, chcą brać udział w konkursie. Może to taki pomysł na gwarę warmińską w XXI wieku, że ci młodzi ludzie od czasu do czasu będą po nią sięgali, że będą poznawali tradycję i kulturę tego regionu, że będzie przypominała i pokazywała im, jaka Warmia niegdyś była. Przed nami w przyszłym roku jubileuszowa, 10. edycja tego konkursu. Mam nadzieję, że uczestnicy nas nie zawiodą, bo bez nich nie ma tego konkursu, nie ma „Po naszamu, po warnijsku”. I zaprosimy do udziału osoby dorosłe. Przyjeżdżają do nas całe rodzeństwa, a może i zaczną też godać po naszamu ich rodzice. No jo, to co poziedzieć tu tero? Tedy aż drugi roz.